Coś mi dzisiaj smutno.
<laughs> Naprawdę? O, opowiedz ciekawą?
Jasne.
Pchła pyta się drugiej pchły, gdzie byłaś na wakacjach? Na Krecie.
Na Krecie? Dobra.
Mam na imię Basia, mam 12 lat i uwielbiam bardzo się śmiać, uwielbiam rozśmieszać innych.
Bardzo często rozśmiesza całą rodzinę. Jest to taka troszkę kąśliwa puenta, ale która rzeczywiście trafia w punkt i potrafi rozbroić sytuację.
Co czytasz? Nic.
Chyba tak naprawdę zainspirował ją najbardziej kabaret Hrabi.
Uwielbiam Joasię Kołaczkowską, po prostu jest moją największą idolką kabaretu we wszechświecie.
Mamy pralkę, to jest to białe pudło, na którym kładziesz gazety.
Patrzysz na nią i masz po prostu takiego banana na ustach, że to się po prostu w pale nie mieści.
Basia bardzo lubi występować przed ludźmi. Ta scena ją pociąga.
Występuję w domu, na takiej własnej scenie. Ja i moja przyjaciółka Nina.
Pani już odpowiada? Zaiste.
Schodzą na dół do salonu i
I musimy być widzami.
Mama, tata, siądźcie tak w pierwszym rzędzie.
Tak, dokładnie.
Ale
Jeszcze nie kazały płacić, ale pewnie ten dzień nadejdzie.
Czasami wychodzi śmiesznie, choć niekoniecznie miałoby śmiesznie.
Moim zdaniem śmiech jest bardzo, bardzo ważny, bo moim zdaniem bez śmiechu nie powstałyby na przykład miliony piosenek. Bardzo bym chciała zostać piosenkarką, ponieważ uwielbiam śpiewać. Muzyka jest częścią mnie. Gdy śpiewam, czuję taką jedność z piosenką.
Powodzenia, baw się wspaniale i daj czadu. Gdy ja ją widzę na scenie, przede wszystkim jestem z niej bardzo dumna.
A ja cieszę się, gdy widzę, że po prostu to sprawia jej radość.
Mama na pewno się denerwuje, na pewno zaraz wyjdzie tam z siebie.
Muszę wziąć oddech, muszę się nie denerwować.
Chcemy, żeby dobrze się tutaj bawiła, żeby fajnie spędziła czas. Mamy nadzieję, że to będzie dla niej super przygoda i będzie to długo i bardzo fajnie wspominała.
I always have a beat banging hard on my speakers, making DJs dead from hit by beat. And I'ma be there in front of the loudest chick. The neighbors call the police, but they won't catch me. No matter how loud I'm turning the bass up.
No dobre!
Kumanie, jest kumanie.
There's always some noise that I can't get rid of. It's in my heart, beat, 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 beats for you. Pumping in my chest, I'm freaky or cool. And if your heart beat, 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 beats for me, let me out and quick tonight, I'm hungry.
You can be there when you feel the rhythm of my pulse pumping through your blood.
No daj mi, daj mi, daj mi.
'Cause I'm beat by these beats that lie hidden, beating either too low or too high. No matter how loud I'm turning the bass up, there's always some noise that I can get rid of.
Dawaj, dawaj. Aj.
It's in my heart, beat, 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 beats for you. Pumping in my chest, I freak
Nie wiem, co robić, nie wiem, co robić.
And if your heart beat, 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 beats for me, let me light on bricks and not on concrete. Beat, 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 beats. Oh, oh, oh.
Zasłaniaj, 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 zasłaniaj. Tak, tak, tak!
Już ją mają, odetchnęli z ulgą.
Cudownie.
Mamy cię! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak masz na imię, powiedz mi?
Mam na imię Basia.
Cześć, Basiu.
Basia, witamy cię w The Voice Kids, edycja piąta!
A do tego drużyna Tomsona i Barona.
Pię, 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 pię. Jak się czujesz?
Świetnie.
Planowałaś się dostać do tego programu?
Tak.
No i co, udało się?
Tak.
I widzisz?
Brawo.
I nie dość, że się dostałaś, to jeszcze z bardzo dobrą energią, a to jest bardzo ważne.
I do bardzo dobrej drużyny, a to jest też bardzo ważne.
wiesz.
Basia, opowiedz nam coś o sobie.
Uwielbiam oglądać kabaret i bardzo uwielbiam ludzi.
A to tu masz jeden wielki kabaret.
Czyli ty jesteś taka śmieszka.
Tak.
Ty jesteś taka Basia Śmieszka.
Tak.
Super.
Ale bardziej kabarety czy stand-upy?
Chyba stand-upy bardziej. Ale kabarety też są fajne.
No to wujek Tomek, dogadasz się z nim, bo on kocha stand-upy, a kabaret to tu mamy na co dzień. No.
Basia kabareciara.
Słuchaj, bardzo trudna piosenka, bardzo dynamiczna. Elementy, które były staccato, były super, elementy zwrotkowe, za dużo legata, nad tym popracujemy. Ale już jest przecudnie, jest czysto, jest profesjonalnie i z tą energią.
Rytmicznie jest bardzo dobrze u ciebie.
Dokładnie, dynamicznie.
A co chcesz zrobić, jak już będziesz dorosła ze swoim życiem?
Chciałabym zostać piosenkarką, taką, która będzie występowała na gigantycznych scenach w USA.
Albo może na przykład, jeżeli lubisz kabarety, to powinnaś połączyć, wiesz, kabaret ze śpiewaniem. Fajne to by było, nie?
A to i tak się da ze sceny zrobić kabaret, to akurat spoko.
Tak.
Między numerami można ludzi też i rozbawiać. To będzie atut twój.
Tak.
Tu w rękawie będziesz miał jakiegoś asa zawsze.
A właśnie a propos asów w rękawie, my też mamy takiego asa poważnego w rękawie.
O, ty patrz, patrz, patrz.
Do góry, dawaj, bo jest...
Tak.
Dawaj!
Ale gorący.
Ła, ła, uwaga, uwaga! Witamy w naszej drużynie, Basieńko.
Witamy, Basia! Chodź do nas!
Chodź, poprowadzimy ci ścieżką szczęścia.
Tutaj mamy schodki.
Milutko, że u nas jesteś.
Witamy w programie!
Pośmiejemy się trochę.
Jest, jest, jest.
Cześć.
Wyściskać Basię proszę mocno, wyprzytulać.
Udało się,
Rycz, rycz ze szczęścia, rycz!
Ze szczęścia trzeba popłakać, prawda?
Można płakać ze szczęścia.
Dokładnie.
Łzy szczęścia to najpiękniejszy liquid świata.
Masz ochotę?
Tak.
Jest tylko twoja, proszę bardzo.
Dziękuję.
Nałóż na głowę.
<laughs>
Super ci poszło, Basia.
No
No.
Świetnie było, naprawdę super.
A ty jesteś z siebie zadowolona?
Tak, bardzo.
My też! Basia, tak teraz wirtualnie cię przytulam, wiesz, tak o tak, o tak, o tak, mocno, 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 mocno.
Wirtualnie, dawaj.
I żółw, widzimy się na bitwach. Gratuluję. Byłaś super.
Dziękuję bardzo.
Pa! <laughs>
When my heart beat, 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 beats for you.
You.
Pounding on my chest, I'm freaky, you're cool. A czy publiczność umie tak bip, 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 bipować?
Bip, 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 bip.
No spróbujmy. When my heart beat, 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 beats for you. Uwaga, prawa strona, wszyscy.
Raz, dwa.
When my heart
My heart.
Beep, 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 beep.
beats for you.
No.
Pounding on my chest, I'm freaky, you're cool.
No.
When my heart
Everybody!
Beep, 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 beep.
for me. Brawo! To jest publiczność.
Ja to no nie bez przypadku, słuchajcie, nie bez przypadku.
No, The Voice Kids, piąta edycja, brawo, brawo.
Brawo wy!
Ustawiamy.